Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Wracam po króciutkiej przerwie, ale już jestem, mam nadzieję, że jest dużo lepiej. E, mikrofon zmieniłem, mam nadzieję, że słychać to. Ale po prostu lecimy. E, muszę się wprawić, bo trochę nie nagrywałem. E, zobaczymy, jak mi to pójdzie. I też trochę miałem lekką przerwę, ok? Od w ogóle, od wszystkiego. E, odłóżmy do, to rzeczy do skrzynki. E, ziomeczek tutaj świruje. Polećmy na środek. Nauczyłem się speed bridge'a, ale to chyba już umiałem wcześniej. Że speed bridge'a. <laughs> To jest taki speed bridge, że masakra. <laughs> A dobra. E, ważne, że umiem, co nie? Zobaczymy, co ten gość tutaj zrobi. Wow. Nie ma go? Ale laguje. O nie. Co to było? Co to było? E, video settings zro zrobimy tak, tak, może będzie lepiej. Masakra, jak się zacząłem klepać, nagle F P S w dół za poleciały. Ale ten gość tu walnął jakąś wieżę Eiffla. Masakra! Gościu, co ty tu odwalasz? Ale dobra, polećmy sobie teraz na diaksy. Diaksy, na emeraldy. Może tu... Nie, mało. Nie opłaca się. Poszukajmy jakichś innych ludzi, poklepmy się, już połowy ludzi nie ma. E, zobaczymy, jak tam red. Spróbujemy go teraz. Czy on ma diaks? Nie, to jest pele, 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 pelerynka. Ale ja go gonię. Aha. To? Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Nie wierzę, jak mnie złapał tak chamsko. Chciałem go jeszcze dobić. Trudno. Wreszcie mam tu coś do roboty. Prawdopodobnie ktoś do nas leci. E, nasz ziomeczek jest cały czas. Wszystko jest git u nas. Ten red ma tak, tak mało obudowane łóżko, że mo- sorry. E, może mogliście to usłyszeć. O kurde. Aaa! Sorry. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. E, postawił T N T, prawda? Tak. Wow! Co jest? Jaki chłop jest dobry! No i nie mam wyrka. Masakra. Jak on nas porobił? Papa? <laughs> Masakra. Dobra, zbieramy to. Może mnie już będzie stać, stać. Nie, nie stać mnie. Spoko. Jak on się tu...
To jest jakiś cheater na bank. Kolejna rundka. Elo. Dobra, teraz ich rozwalamy. Jest motywacja na full. Ziomek, pomożesz mi to wygrać? Dobra, czekajcie. Dobra. Let's go. Może coś pyknie. Musiałem się zapytać, czy to wygramy. Bo na pewno to coś daje, co nie? sto procent. Czemu tu jest inna wełna? W sensie to jest morska, a to jest jaka? Aha, <laughs> light blue. Nie rozumiem tego, czemu dali morskie kolory i dali y, light blue kolor z wełny. Dziwne to jest, ale okej. Zostawmy to jak jest. Nie będę krytykować. Yy, okej. Jestem na środku. Wow. <laughs> To było głupie. Jak tu można szybko wchodzić? Ale to baguje te dywany, to jest masakra. Dobra, blue nie rozwalę. Aha. Chciałem porobić. Coś mi nie pykło. Okej, coś mi nie pykło. Trzeba z T N T tam polecieć, albo... No z T N T, z T N T. Aha. Z T N T tam trzeba polecieć, albo z kilofem wolę T N T, zdecydowanie wolę T N T. Dobra. E, let's go. T N T kupione. O nie! Uhu, byczku. Oj, oj, oj. Ale to było bliskie. Co tu się dzieje? Nie wiem, czy ktoś leci do nas. Nie mam pojęcia. Nie znam się. No, nie wierzę w to. Nie wiem, nie podskoczyło mi. Spacja mi się nie nacisnęła, nie wiem, nie rozumiem. Okej. Zielony jeszcze. Zielonego nie ma. Mamy przynajmniej zbrojkę. Let's go. Uff. Stresik. Naprawdę. Na pewno go trochę odrzuciłem. Nic mi nam to nie dało. Przez to możemy... Gościu, rób coś. No i koks. Koksu. Koksu. Genialnie.
Eee, dwa. Masakra. Jak tak można? Nie mam pojęcia, dziwne. Dawno nie grałem w Bedwarsy, okej? Nie jestem w formie. Jeśli można powiedzieć, że kiedyś byłem w formie. Coś mi się wydaje, że chyba jednak <laughs> nie. Zieloni są? Zieloni s... To było bliskie. Zieloni są. Ale mam odsunięte łóżko. The fuck? W sensie ja... Głupie dywany. Ja tam nic nie mówię. Ale... Okej. Spoko. Dziękuję bardzo. Eee. Kupmy sobie trochę tego, trochę tego, trochę za dużo tego. Możemy lecieć dalej. To było szybkie. Nie powiem. O nie, różowi zostali tylko. Tylko i wyłącznie różowi zostali, spoko. Nie wiem, czy on spadł. O, let's go. Oj, let's go. Nic nie zrobiłem prawie w tej rundzie, ale jak to wygram, to będzie beka stulecia. Jak ja to wygram, będzie beka stulecia. Te dywany jeszcze przeszkadzają w budowaniu się, to jest kolejny minus tych dywanów głupich. Okej, pięć tego, co mi to daje? Na pewno Sharpnessa. Na pewno Sharpnessa i na pewno Resistance. Jest jeden na jeden versus jeden. Aha, no tak. Yy, to. Leci tu ktoś. Papa. Byczku. Tam. Kurde. Kurde. O nie. Szybko. Kurde, odbił. Niech to. To różnicy mówię, ale muszę się trochę skupić. Okej. Mega stres. I teraz lećmy do niego na górę. Uff.
On chce tu T N T podejść. To niech schodzi. Nie mam zamiaru się z nim klepać. Jest u góry. Jest u góry. Tuż nade mną, ale to jest grubo. O nie. O nie. Ale mam low teraz. Masakra. Okej, zjedzmy sobie to na wszelki. On tam będzie siedział. Nie, przegrałem to. Kurde. Aj, było blisko, niestety nie wyszło. Drugie miejsce solo przynajmniej, w sensie w zabójstwach. Gituwa. Krótki odcinek na powrót. Subskrybujcie kanał, łapkujcie, komentujcie, zostawcie subika i elo. Siemano.